Tego nie ma.
No balls, no bitches.
Ulala! Tak napiszę, by było nas czterech.
Ja jakiegoś pewnie lamusa, kurwa, zrogowaciałego.
Sam jesteś lamus.
Słuchawki mi biegają same.
<laughs> Przykro mi. To jak te dziecko
Nie no, rewolwer.
Wybrała.
Wygrasz, wygrasz. <laughs> No s-
To pa, paru miesięcy.
Na lewo będzie.
Weź defuj, weź defuj. <gasps> Dawaj, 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 dawaj. Mogę się fejkować. Dobrze! Rewolwer, rewolwer, rewolwer! Stary, rewolwer skillowy, rewolwer skilla, to się wygrasz nim.
Jeden.
Silos, Silos.
Silas?
Idiota, ale on pikował bardzo.
O! Sorry, sorry Soul. Wyjebałem ci w łeb.
Chuj.
Ważne, że zabił z noża, ne?
Ważne, że zabił.
Idę Heavena.
Heisenberg.
Jesse.
What you doing? O! Ja pierdolę.